Proszę Państwa, Porozumienie Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych w Krakowie zabrało głos w wielu najważniejszych polskich sprawach. Między innymi podsunięto nam do przemyślenia taki oto akapit. Przykładem złamania testamentu żołnierzy i obywateli Polskiego Państwa Podziemnego jest zlikwidowanie w 2009 roku poboru do odbycia zasadniczej służby wojskowej, czyli złamanie artykułu 85 Konstytucji, mówiącego o obowiązku obrony ojczyzny. Nie ma poboru do wojska, nie ma prawdziwej możliwości obrony ojczyzny. Prawda? Jak czytamy w punkcie drugim przywołanego artykułu 85, zakres obowiązku służby wojskowej określa ustawa. Jeżeli jednak ustawa nie określa obywatelowi żadnego zakresu służby, to co on ma zrobić dla obrony ojczyzny? Otóż powinien, i to już jest mój pomysł, mój projekt, w swoim zakresie własnym ustalić, kto tę ustawę zgłosił do laski marszałkowskiej i kto ją przegłosował. Być może uczyniło to lobby zdrady, które w ten prosty sposób uniemożliwia obronę kraju przed obcą agresją. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w tym samym okresie, kiedy uchwalano ustawę, zginęły w katastrofach dwa sztaby, Sztab Wojsk Lotniczych i Sztab Generalny Wojska Polskiego, obywatel może zacząć podejrzewać, że likwidacja wojska nie jest przypadkiem. Zwłaszcza że co roku ogłaszane są nowe, światłe koncepcje reform strukturalnych, które powodują znaczną dezorganizację resztek armii i nigdy nie są konsekwentnie wprowadzane. Powstaje bałagan, któremu się zarada w ten sposób, że w następnym roku ogłasza się kolejną reorganizację, prawda, i w tym bałaganie całe te sztaby sobie funkcjonują. Do tego dochodzi ciekawy obyczaj przy zakupach sprzętu wojskowego. Niech no tylko jakiś minister lub generał poważnie zaangażuje się w zakup nowej generacji uzbrojenia, natychmiast pojawiają się okoliczności uniemożliwiające transakcje. Jakieś kwity, prawda, się wyłaniają w jakichś gazetkach podejrzanych, jakieś no, różne dywersyjne działania, żeby to uniemożliwić. Upadek polskiego przemysłu zbrojeniowego też wpisuje się w ten krajobraz po bitwie, bitwie o jakość, sprawność, istnienie polskich sił zbrojnych. Fundamentalne pytanie, jakie się pojawia, czy to tylko głupota, czy jednak sabotaż?
Takie demagogiczne, przyznaję, pytanie zadawałem już w kabarecie pod egidą kilkadziesiąt lat temu w odniesieniu do innych ówczesnych przypadków. Czas udowodnił, że zawsze, gdy chodzi o niszczenie Polski, mieliśmy do czynienia nie z głupotą, lecz z premedytacją, z przemyślnym sposobem naszych okupantów, by Polskę osłabić, oszukać, naród wykiwać. No a jak jest teraz? Odpowiedź na to pytanie należy się polskim kombatantom i ich poległym kolegom, również tym, którym poświęcony jest Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych 1 marca. Tu z tyłu widzicie Państwo no, symboliczny, przejmujący plakat Wojciecha Korkucia w tej właśnie sprawie. Nie po to walczyli, ginęli, cierpieli żołnierze wielu pokoleń, by ich następcy pozwolili zdrajcom na zniszczenie polskiej armii. Dziękuję.